Witam. Tak sobie chodzę po ogrodzie i sprawdzam straty po przymrozkach. Truskawki na razie wyglądają dobrze, ale to się okaże za kilka dni, czy czasami rzeczywiście je przymrozek tutaj nie dotknął. Choć były przykryte włókniną, to i tak różne rzeczy tutaj mogły się wydarzyć. Bo obok zaraz jest borówka. No i jak widać, niestety kwiaty ma pomarznięte, zbrązowiałe. Także tutaj niewiele z tej borówki będzie. Zawsze najbardziej obawiam się o pomidory. Na szczęście nie sadziłem jeszcze do gruntu, ale o te w tunelu również trzeba było zadbać, napalić czy zapalić świeczki. Wstaję rano za piętnaście trzecia. Latem to już prawie widno. Wstawię i, wstaję i wychodzę. Chyba się pan ubierasz. W płaszcz jak pada. Ale nie pada, tylko mrozi. Kiepsko. I się zimni ogrodnicy w tym roku spóźnili. Hm. Nie ma to jak piecyk.
Tutaj to ma co marznąć. Same sadzonki. cztery stopnie tutaj. Najgorzej chyba wyglądają ziemniaki. Widać. Dostały mocno, również mimo przykrycia. Ta plandeka pewnie by się lepiej sprawdziła, gdyby nie leżała bezpośrednio na ziemniakach. No ale po pierwsze to dość duży kawałek, no a po drugie kto by się spodziewał, że będzie przy gruncie aż tak mroźnie. A właśnie, które województwo było jednym z najmroźniejszych, jeśli chodzi o temperatury przy gruncie, i okazuje się, że oczywiście kujawsko-pomorskie. Te ziemniaki to na pewno odbiją, ale to już nie będzie to samo. Niewiele lepiej wygląda winogrono. Praktycznie te wszystkie końcówki pędów są pomrożone. Gdzieś tam niżej uchowały się jakieś liście, ale te, te co były najwyżej, są brązowe i nic już z tego tutaj nie będzie. Patrzę nawet na maliny, bo również te wierzchołki są lekko przypalone. Też ich przymrozek nie oszczędził. Nawet mięta solidnie oberwała.
W tunelach na szczęście bez strat. Coś jednak te świeczki dały. Może nawet te wiaderka z wodą również. Tak patrzyłem, to około cztery stopnie właśnie samo zapalenie tych świeczek podniosło temperaturę. Ale nie ma to jak piec. To jednak jest najbezpieczniejsza opcja, żeby tunel ogrzać i się nie przejmować, że coś zmarznie. Także sezon raczej wygląda na nieciekawy. Susza, teraz przymrozki. Pewnie lepiej już nie będzie.